Proszę Państwa, to są wszystko medytacje i wspomnienia żydowskie w Ameryce Białystok Żydów, których tam już tak naprawdę nie ma. No ja nie znam ani jednego. Nie wrócą te lata, te lata żydowskie, nie wrócą, wiesz ty i wiem ja. W kierunku do Łodzi, czy starzy, czy młodzi, jak w tabor pojechał Żyd w świat. Białystok, Ameryka, Londyn i Paryż, czy Niemcy i Francja za pan brat. Nic wozić nie trzeba, bo wszystko to samo, przed Żydem już kłania się kat. Europa, Europa, królestwo obiecał, przed Żydem już kłania się kat. Nie wrócą te lata, te lata szalone, nie wrócą, wiesz ty i wiem ja. Już nie ma fabryki, ni dawnej apteki, Łódź cały oczyścił ten świat. Ameryka, Białystok. Zapraszamy Państwa serdecznie na występy w najnowszym miejscu. To jest, proszę Państwa, Metropolitan Opera nad wodą. Tutaj Państwo 24 września mogą obejrzeć premierę, przedstawienie. Zapraszamy serdecznie.